Dzień dobry. Bonjour. Pani robi chleb na śniadanie. Tu się piecze. A tu już jest gotowy, zawinięty, cieplutki jeszcze. O! Zobaczcie, jaki ciepły, parujący jeszcze. Zaraz go będę jadł. Przy okazji śniadania uczę się języka. To jest msum. Nie wiem, co to jest, jak naleśniki wygląda. Tu jest oliwa i miód. Ja to zazwyczaj jadłem albo chleb z oliwą, albo chleb z miodem. A tu widzę, że Ahmed robi tak, że najpierw moczy w oliwie, potem moczy w miodzie i to dopiero wtedy je. No i tu jest ciepły chleb, który sobie przełamujemy i jemy. I herbatka do tego. Ciąg dalszy nauki języka to jest chleb.
Taɣrift.
Toreft. Berber.
Taɣrift berbère.
Toreft.
Zzit.
Zit, olej, miód, tement,
Tamemt. Confiture.
konfitir.
آه.
A, konfitir.
Confiture. آه.
Yy, ataj, akka, aqua.
أتاي. قهوة. تغريف.
Toreft. A. Pogoda coś się nie poprawia i postanowiłem, że zostanę tu chyba z trzy cztery dni, bo w górach cały czas pada. Nawet przestało rano wiać, ale może dlatego, że jesteśmy tutaj schowani gdzieś za górami. I chyba zostanę tu do soboty, ale żyję sobie z nimi spoko. I sobie właśnie patrzę, jak pani będzie piekła chleb. Uczę się arabskiego, jest spoko. Przy okazji tutaj tych paru dni, jak będę siedział, to się nauczę może jakichś trików na Saharę. Widzę, że to się bardzo fajnie pali. Takie krzaczory z kolcami. Tego tam jest dużo, bo tego nawet kozy nie jedzą. No i z tego się fajny ogień robi. Fajny ogień się z tego robi i potem oni to wrzucają do takich pojemników i ten żar też fajnie grzeje jeszcze. Okej, pani będzie piekła chleb. Rano było na patelni robione. Teraz się wykleja od środka ten piec. Za chwilę wam to pokażę w środku. Zawsze się zastanawiałem, jak oni to robią, że to im nie wpadnie do środka. A jednak długo to uklepywała, tam wodą polewała. No i na wieczór będzie chlebek świeży. A my z Ahmedem siedzimy
مي.
i ogrzewamy,
أوس مي.
ogrzewamy się nad ogniem, znaczy nad tym żarem.
To jest taka piekarnia ich. Mieszkają w domu, potem wam pokażę. A to, co się za bardzo przypiekło, to teraz pani zeskrobie.
Sila tanurt.
Te chleby się nazywają tannurt.
Tanurt.
To jest dom, gdzie mieszkamy, a ja przyjechałem tu po to, żeby zobaczyć tą dolinkę. To super wygląda na zdjęciach w internecie. Na żywo też jest fajnie, ale teraz się nie prezentuje w tym deszczu super. Prześlę wam foty takie podkręcone z Google'a. Przyszedł kolega tutaj i grzejemy się już w trójkę.
معيش ناس نتير معيش ناس نتير يوسف.
A tak wygląda zeszyt do języka arabskiego. To jakieś oceny ma chłopczyk. Schodzimy do wąwozu. Dostałem kurtkę od Ahmeda. Idziemy tam w dół. Super ta kurtka. A ja zabrałem Canona w teczkę i poszliśmy z Ahmedem na wycieczkę. I jesteśmy tutaj w tym kanionie, czy tam dolince. Super mam czapkę. A co? Kurtkę mam od niego. Nawet jest dobra na mnie, długie rękawy. Fajnie. Nie idziemy po płaskim. <laughs> To jest wspinaczka. A weszliśmy tutaj z tej dziury na dole. Przeciskamy się między takimi kamieniami. Zeszliśmy do tego wąwozu. Bardzo fajnie to wygląda. Nawet nie trzeba dużo światła. Klimat jest super. Słońce troszeczkę przyświeca z boku i nawet nie pada. Zaraz się będziemy musieli przeprawić przez taki mostek, taki akwedukt. Tu jest coś napisane, zaraz się dowiem, co to jest, albo się nie dowiem. A klimat jest super. To się czyta tak. Isminu Ryan. Czyli nazywam się Ryan. Pozdrowienia dla Ryana. Ale by były foty, gdyby było światło dobre. Tam w tle widać taki ośnieżony szczyt. Jebel Sirwa się nazywa. A tutaj widok na dolinkę na dole, na cały kanion. Czy wąwóz.
A my się wspinamy na górę. Wdrapaliśmy się na taki lokalny szczyt na tysiąc siedemset metrów. Tu wszędzie w oddali widać takie ośnieżone szczyty. Niestety te chmury nie pozwalają tego za dobrze zobaczyć. Tutaj na szczycie jest taki osypany kopczyk z kamieni. A tam dalej widać jeszcze wyższe góry. Może taki coś tam się. Idźmy do domu i będziemy jeść la edas. Nie wiem, co to jest. Tam zaraz napiszę.